Dzień dobry Państwu. Kosmetologia oferuje coraz więcej nowoczesnych rozwiązań i coraz szerszą gamę usług kosmetycznych, jednak wychodzi na to, że nadal istotną rolę odgrywa tutaj pora roku, która ma duże znaczenie dla efektywności zabiegu, naszego komfortu. Każda pora roku ma swoją specyfikę, a pogoda w różnych sezonach odmiennie wpływa na naszą skórę. Zima i okres przedwiośnia to idealny moment, by zregenerować siły, zadbać o siebie i o swoją urodę. To też doskonały moment, by wykonać zabiegi, które z różnych względów nie mogliśmy wykonać na przykład w okresie wakacyjnym. O tym porozmawiamy z naszym gościem, Sabiną Adamczowską. Sabina zawodowo związana jest z salonem kosmetycznym Szczęśliwa Ty w Suchej Beskidzkiej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Sabina, po co jest potrzebny tak naprawdę wywiad kosmetyczny?
Wywiad kosmetyczny to tak naprawdę bardzo ważna rzecz w naszej dziedzinie. Ze względu na to, że często dowiadujemy się wtedy, jakie są przeciwwskazania do wykonania zabiegu. Wywiad kosmetyczny daje nam wiedzę, jaki dany zabieg możemy wykonać klientce i który przyniesie najlepsze korzyści dla niej.
Mhm. Czyli jest to taka bardzo, wbrew pozorom, istotna sprawa.
Tak, dokładnie. To jest dokładnie tak samo, jak idziemy do lekarza, który prowadzi z nami wywiad dotyczący naszego stanu zdrowia, co nam dolega, jakie leki zażywamy. My również musimy mieć niestety taką wiedzę. Oczywiście jesteśmy zobowiązane tajemnicą zawodową, nie udostępniamy nigdzie danych klientek. Oczywiście mamy też RODO, które <laughs> teraz jest bardzo popularne i które się znajduje wszędzie.
Mhm.
U nas również jest ono obecne i po prostu zachowujemy tajemnicę odnośnie zdrowia klientki.
Mhm.
Ale ta karta jest ważna ze względu właśnie na to, żebyśmy dobrały odpowiedni zabieg i żebyśmy nie zrobiły też krzywdy klientce.
Mhm. Właśnie o to miałam zapytać, czyli tak naprawdę wywiad pomaga Ci dobrać odpowiedni zabieg.
Tak. Jest szereg chorób, które na przykład dyskwalifikują nas z wykonania danego zabiegu. Jeżeli mamy osoby po nowotworach, jeżeli mamy łuszczycę, bielactwo, wszelkie choroby.
Dyskwalifikujący po prostu do pewnych zabiegów, to wiesz o nich wcześniej właśnie przeprowadzając taki wywiad.
Tak, dokładnie. <laughs> Tak.
Dobrze, powiedz mi, dlaczego warto dbać o skórę szczególnie w zimie?
Zima jest bardzo dobrą porą roku na to, aby wykonywać wszelkiego rodzaju zabiegi kosmetologiczne i dermatologiczne, ze względu na to, że jest wtedy mniejsze nasłonecznienie, jest niższy kąt padania promieni słonecznych, co powoduje to, że jest po prostu obniżone ryzyko wystąpienia podrażnień oraz komplikacji pozabiegowych.
Nasza skóra często jest narażona na wszelkiego rodzaju niesprzyjające warunki atmosferyczne. Wiatr, mróz, klimatyzowane wnętrza, suche powietrze. Okazuje się, że skóra często jest poszarzała, pozbawiona blasku. Czy możesz polecić jakieś zabiegi, które na przykład przywrócą tej skórze blask, żebyśmy w okresie takiego już przedwiośnia mogły się pochwalić na przykład piękną urodą?
Tutaj bardzo ważny jest, zacznijmy od tego pierwszy krok, czyli przyjście na konsultację do salonu kosmetologicznego, który wybieramy i zabiegowca, którego wybrałyśmy. Zabiegowiec powinien przeprowadzić odpowiednią ankietę, właśnie to, o czym mówiłyśmy pierwsze, i dokonać kwalifikacji, na jakie zabiegi klientka mogłaby przystąpić, do jakich zabiegów mogłaby przystąpić. Podczas takiej konsultacji wykonujemy tak zwany beauty plan, czyli planujemy wszystko do przodu, jakie zabiegi będziemy wprowadzać u klientki i jakie będą poszczególne etapy tego, aby później podczas przygotowań do tej wiosny ta skóra była w jak najlepszej kondycji. Najlepszymi zabiegami, takimi, aby przywrócić blask tej skórze, oczywiście zacznijmy od tego, że są zabiegi oczyszczania skóry, czyli wszelkiego rodzaju peelingi kawitacyjne, mikrodermabrazja diamentowa akurat u nas w salonie oraz oczyszczanie wodorowe.
Mhm.
Są to zabiegi, które nam przygotowują tą skórę do tego, aby ona w pełni przyjęła wszelkiego rodzaju substancje odżywcze, które będziemy później następnie wprowadzać w kolejnych etapach zabiegu. Peeling kawitacyjny, bardzo podstawowy zabieg, bardzo fajny, bardzo przyjemny. On może być wykonywany również przez lato, bo jest mało ingerencyjny tak naprawdę w skórę, jednak jest troszkę traktowany po macoszemu ze względu na to, że jest uważany za delikatny, aczkolwiek naprawdę potrafi przynieść zaskakujące i bardzo dobre efekty.
Mhm.
Drugim zabiegiem oczyszczającym jest mikrodermabrazja diamentowa. Tutaj złuszczamy naskórek końcówką diamentową. Bardzo mocny zabieg, naruszający nam troszkę barierę hydrolipidową skóry, więc tutaj jak najbardziej te okresy jesienno-zimowe są wskazane do wykonywania tego typu zabiegów.
Mhm.
No i oczyszczenie wodorowe. Oczyszczenie wodorowe polega na wprowadzeniu pod dużym ciśnieniem odpowiednio zbilansowanych składników już odżywczych w danym roztworze w skórę oraz wypłukanie wszelkich zanieczystości ze skóry. Następnymi zabiegami, które są polecane do tego, aby przywrócić blask skórze, są wszelkiego rodzaju zabiegi nakłuwające, czyli na przykład mezoterapia mikroigłowa, mezoterapia igłowa, które nam wprowadzają koktajle odżywcze w skórę. Bardzo dobrym składnikiem tych koktajli jest witamina C, która też jest wskazana, aby była używana w okresach jesienno-zimowych, ponieważ w okresie letnim mogą wystąpić przebarwienia po jej użyciu, jeżeli nie stosujemy kremów z filtrem SPF 50.
Mhm.
Rozumiem. Mówiłaś tutaj właśnie o zabiegach, które można wykonać, że tak powiem, teraz. A czy są zabiegi, które tak naprawdę możesz polecić wyłącznie teraz, o tej porze roku chłodniejszej, których absolutnie nie możemy wykonać na przykład w lecie?
Tak, jest mnóstwo takich zabiegów. Jest na przykład radiofrekwencja mikroigłowa, przy której mamy bardzo dużo nakłuć w skórze, która nam wprowadza jeszcze podczas tego nakłucia falę radiową, czyli mocne podgrzanie skóry. Jest to bardzo fajny zabieg, bardzo dobre efekty są po nim, jeżeli chodzi o napięcie skóry, jeżeli chodzi o produkcję nowego kolagenu, elastyny w skórze. Bardzo wskazany jak najbardziej tylko w okresach jesienno-zimowych. Skóra po nim jest troszkę zaczerwieniona, podrażniona i absolutnie nie wolno wystawiać ją na promienie słoneczne. Ze względu na to możemy ją wykonywać tylko w zimie. Następnie laser wszelkiego rodzaju.
Mhm.
<laughs> Laser IPL na naczynka, na usuwanie przebarwień, na fotoodmładzanie. To też jest zabieg z rodzaju, który wykonujemy tylko i wyłącznie przez zimę, ponieważ nie wolno dopuścić do tego, aby później opalać tą skórę, bo mogą wystąpić niestety przebarwienia i podrażnienia, czyli możemy sobie narobić więcej szkód niż pożytku danym zabiegiem.
Mhm.
Następnie <clears throat> mamy na przykład mezoterapię mikroigłową. Tutaj też występuje duża liczba nakłuć po prostu w skórze, więc też ta skóra jest dość mocno podrażniona, naruszona jest bariera hydrolipidowa. Tutaj też wykonujemy to tylko w tych miesiącach, kiedy mamy obniżoną słoneczność.
Rozumiem, czyli generalnie wychodzi na to, że ten okres teraz właśnie, takiego przełomu zimy i przedwiośnia, to jest idealny okres tak naprawdę, żeby wykonać większość zabiegów kosmetycznych.
Tak, dokładnie.
Rozumiem. Teraz zabiegi modelujące sylwetkę, czyli już nie mówimy jakby o samej skórze twarzy, tylko o całokształcie. Czy to jest dobry moment, żeby wykonać właśnie takie zabiegi modelujące sylwetkę i przygotować swoje ciało na zbliżającą się wiosnę?
Jak najbardziej. Niestety, ale okres zimowy wpływa na to, że zwiększa nam się troszkę tkanka tłuszczowa w organizmie, bo wiadomo, są dłuższe wieczory, <laughs> mamy więcej czasu na podjadanie, a wiadomo, że każda z nas chce wyglądać dokładnie super w czasie tych miesięcy, kiedy możemy nosić i cieńsze ubrania i więcej tego ciała odsłaniamy, więc jak najbardziej zima i jesień to są odpowiednie momenty do tego, aby przygotować to ciało do tej wiosny i lata.
Brak słońca.
Najbardziej popularnym zabiegiem tak naprawdę jest lipoliza iniekcyjna. Jest to zabieg, w którym wprowadzamy w tkankę tłuszczową preparat, który rozpuszcza po prostu tłuszcz.
Brzmi trochę strasznie.
<laughs> Brzmi strasznie, jak każdy zabieg z igłą.
Mhm.
Powiem, że z tym jest największy problem u klientek, żeby przełamać tą barierę Że tak naprawdę nie jest to znowu takie straszne, <laughs> jak brzmi, i nie boli tak strasznie.
Mhm.
No, są preparaty, które bolą mocniej, jak się je wstrzykuje, są preparaty, które bolą mniej. To wszystko zależy od rodzaju ampułki, które stosujemy. Jeżeli ampułka jest bardziej wodnista, to jest po prostu mniejsza dolegliwość bólowa.
Mhm.
Jeżeli jest gęściejsza, no to wtedy odczuwamy większy trochę ten ból, ale to wszystko to tak naprawdę są minuty wstrzyknięć, także nie jest to znowu tak, że kuje przez godzinę i każdy cierpi na tym łóżku niesamowicie.
Mhm. Próg bólowy indywidualny pewnie tutaj też ma znaczenie.
Indywidualnie, dokładnie tak. No każda z nas inaczej odczuwa ból tak naprawdę. Jedne panie są takie, że robimy zabiegi bez znieczuleń, inne panie wymagają tego, żeby to znieczulenie troszkę dłużej podtrzymać, bo tutaj trzeba zaznaczyć, że wszystkie zabiegi z użyciem igły są wykonywane pod znieczuleniem, czyli jest krem znieczulający, panie się znieczulają 20-25 minutek i rzeczywiście jest dużo mniej odczuwalny ból w czasie wykonywania tych zabiegów.
Mhm. Mhm. I te zabiegi są komfortowe wtedy.
Dokładnie, dokładnie.
Rozumiem. Jakieś fajne zabiegi na ujędrnienie skóry?
Bardzo fajny jest dermomasaż. To jest początkowa wersja endermologii. Jego się wykonuje bez użycia tego skafanderka, który ubieramy przy endermologii. Miły, przyjemny, można odpocząć, zrelaksować się. Drugim zabiegiem bardzo fajnym na ciało i modelującym też ciało jest zabieg fali radiowej, czyli takie delikatne podgrzanie ciała i skóry po prostu w celu ujędrnienia jej, zlikwidowania celulitu. Miły, przyjemny. Na ciało możemy także wykonywać radiofrekwencję mikroigłową, czyli to, co mówiłam, że również na buzie ona daje efekt bardzo mocnego ujędrnienia, więc tutaj możemy podziałać sobie na uda, na brzuch, możemy sobie podziałać na ramiona, na nasze pelikany. Jeżeli chodzi o brzuch w ogóle i o na przykład rozstępy, czy jakieś takie wiotkie skóry, tutaj też możemy zastosować jak najbardziej mezoterapię igłową z wykorzystaniem czystego kolagenu.
Mhm. Ja jeszcze tylko zapytam, te wszystkie zabiegi, o których mówisz, to są zabiegi, które można wykonać u Ciebie w salonie.
Tak, oczywiście. <laughs>
Rozumiem. Teraz takie szybkie pytanie. Gdybyś musiała wyjść szybko z domu i używając jednego preparatu kosmetycznego, co by to było?
Ponieważ mam ich dość dużo, <laughs> jak przystało na kosmetyczkę, <laughs> ale jakbym musiała się zdecydować na jeden, to pewnie nie wyszłabym z domu i użyłabym mojego niezastąpionego kremu firmy Missha. Jest to krem BB, który używa chyba 80% moich klientek.
Mhm.
Polecam go szczególnie i są do niego bardzo przekonane i przywiązane ze względu na to, że jest on przy okazji, że wyrównuje koloryt skóry, nawilża nam bardzo mocno i przede wszystkim ma wysoki filtr ochrony, czyli SPF 42 i jego bardzo polecam i chyba bez niego bym się nigdzie nie ruszyła.
Rozumiem, czyli to jest taki twój must have.
<laughs> Dokładnie.
Utarło się, że kolor podkładu sprawdza się na przegubie dłoni. Ja ostatnio wyczytałam, że tak naprawdę nie powinno się tego robić i są inne sposoby na to, żeby dobrze dobrać podkład.
Tak, niestety bardzo często popełniamy ten błąd, że kolor podkładu dobieramy sobie na nadgarstku. Jest to niestety dość duży błąd, bo tak, ze względu na to, że ja rekomenduję i namawiam wszystkie klientki i też namawiam Państwa, żeby przez cały rok stosować kremy z filtrem, to ta buzia wiadomo, że nie jest tak mocno opalona jak reszta ciała. Zaczniemy od tego. Słońce bardzo mocno w ogóle wpływa na to, że nam się starzeje dość mocno ta skóra i bardzo szybko tak naprawdę. I samo stosowanie nawet kremu z filtrem, tego SPF 50, po gdzieś tak 2 miesiącach daje nam rezultat tego, że ta skóra jest naprawdę dużo mocniej nawilżona, jest jędrniejsza, jest mniej oznak na niej starzenia się po prostu, więc to już wpływa na to, że tutaj jest koloryt inny niż na ciele, więc żeby dobrać odpowiednio podkład, powinnyśmy tak naprawdę iść sobie do drogerii i próbować dobrać kolor, w tym sensie, że troszkę wziąć tego produktu, troszkę rozsmarować na kości po prostu tutaj żuchwy.
Mhm.
I to jest najlepsze tak naprawdę, najlepsze miejsce, aby dobrać ten podkład. Wtedy nie mamy problemów z tym, że jak wrócimy do domu, to ten podkład w świetle dziennym, normalnym takim w domu będzie ciemniejszy, bo wiadomo, że na nadgarstku będziemy mieć ciemniejszą tą skórę. Tutaj jest też inna faktura tej skóry całkiem, inaczej się zachowuje ten preparat na dłoni.
Mhm.
No nie może się tak wchłonąć szybko. Na twarzy mamy bardzo delikatną tą skórę i tutaj bardzo szybko następuje ta zmiana konsystencji tego produktu i wchłanialność po prostu.
Mhm.
Więc jeżeli chcemy dobrać sobie podkład, to jak najbardziej próbujemy, ale na kości żuchwy, natomiast nie na nadgarstku. Dobrym rozwiązaniem też jest i bardzo często jest stosowane w różnych drogeriach, są takie pojemniczki jednorazowego użytku, malutkie, gdzie możemy poprosić po prostu panią ekspedientkę, aby nam troszkę tego podkładu dała do domu.
Mhm.
Bo też spotkałam się i bardzo często się spotykam wśród klientek z tym, że po prostu one raz rozsmarowują ten preparat sobie na skórze, ale na przykład po drugim, trzecim użyciu on już się całkowicie inaczej zachowuje. To tak jakby nasza skóra się przyzwyczaiła do tego kosmetyku.
Mhm.
Więc dobrze jest mieć próbkę tego, używać go przez 2-3 dni, żeby zobaczyć, czy aby na pewno ten produkt nam odpowiada, bo później szkoda wyrzucać pieniądze w błoto, zostawiać i się denerwować nad podkładem, którego i tak nie możemy użyć.
Mhm. A dokładnie, ale to też chyba fajny pomysł, bo generalnie wchodząc do sklepu czy do drogerii i chcemy na przykład przetestować, tak jak mówiłaś, na linii żuchwy, to też musimy wziąć pod uwagę, że wchodzimy z zewnątrz. Jeżeli jest różnica temperatur, to pewnie nasza skóra też może się zaczerwienić czy od słońca podrażnić i tutaj mamy inny kolor, więc ten pomysł z powrotem do domu i z próbą, że w domu, że tak powiem, jest chyba najlepszy.
Tak, dokładnie, dokładnie. Tak. I tutaj też musimy zwrócić na to uwagę, że w drogeriach też jest inne światło. Ono jest dość jasne, dość zimne i inaczej się prezentuje ta skóra w świetle dziennym, słonecznym, niż na przykład w pomieszczeniach, gdzie jest światło sztuczne.
Mhm. Mhm. Czyli najlepiej w domu i na żuchwie.
Dokładnie. <laughs>
A przynajmniej świetny pomysł generalnie. Teraz interesuje mnie krem na dzień i krem na noc. Wiele kobiet zastanawia się, czy może używać jednego kremu, Rano i wieczorem. Czy jednak lepiej kupić dwa kremy, osobny na dzień i osobny na noc? Czy faktycznie to ma znaczenie, czy to jest tylko taki zabieg marketingowy, który ma nas zachęcić do kupienia dwóch kremów zamiast jednego?
Ogólnie ma to znaczenie, ze względu na to, że kremy na noc mają gęstszą, tłustszą i bogatszą konsystencję, natomiast kremy na dzień są troszkę lżejsze, bo wiadomo, musimy na nie nałożyć jeszcze później makijaż, więc żeby one nie były jakieś tłuste, rolujące się później, ważące nam ten podkład. Ja preferuję i też polecam i zalecam klientkom moim, aby stosowały sobie krem na noc i osobny krem na dzień. Krem na dzień przeważnie, i to już jest, jestem powszechnie z tego znana w Suchej, że jak ktoś usłyszy, że dużo wody pić i krem SPF 50, to znaczy, że był u mnie w salonie. <laughs> Bo ja rzeczywiście rekomenduję to, żeby pić po zabiegach bardzo dużo wody, bo wtedy fajnie się ta skóra nawadnia, ale też stosować kremy z filtrem, bo szkoda zaczynać w ogóle robić zabiegi, jeżeli się później przez lato wychodzi z twarzą nagą, bez niczego na słońce i no, niweluje się wszelkiego rodzaju te efekty, które otrzymałyśmy, no, męcząc się nad tą skórą, gdzie panie cierpią, jak ja kuję, <laughs> a później po prostu jedna wakacja i wracamy do punktu wyjścia, więc jak najbardziej tak, polecam, żeby stosować krem na dzień osobno, czyli krem z filtrem, najlepiej SPF 50 przez cały rok, bo to niezależnie, czy jest lato, czy jest zima, zawsze nam świeci to słońce.
Nawadniać się. I zaczynamy od nowa.
Dzień jest zawsze, no nie? Nie ma takiej pory roku, żeby to słońce nie świeciło, nawet jeżeli jest pochmurnie, nawet jeżeli sypie śnieg, nawet jeżeli pada deszcz, no to niestety to słońce i te promienie ultrafioletowe do nas docierają do naszej skóry i robią nam tylko po prostu pod górkę. Więc tutaj jak najbardziej zalecam ten krem na dzień, natomiast na noc są odpowiednie kremy o gęstszej konsystencji, które nam po prostu regenerują mocno tą skórę, nawilżają, niwelują te oznaki zmarszczek i pierwszego starzenia się, więc dokładnie.
Czyli jednak lepiej osobno. Osobne kremy. Interesuje mnie jeszcze, jeżeli chodzi cena kosmetyków, bo generalnie jeżeli wejdziemy do drogerii, to na przykład, powiedzmy na przykład o kremach. Te kremy są w dużej, że tak powiem, rozbieżności cenowej. Mamy kremy bardzo drogie i kremy, że tak powiem, z dużo niższej półki cenowej. Idąc do sklepu, idąc do drogerii, czym powinniśmy się tak naprawdę kierować? Ceną danego na przykład kremu, czy raczej jego składem? Co będzie tutaj dla nas ważniejsze? A jeżeli na przykład składem, a nie ceną, to na co powinniśmy tak naprawdę zwrócić uwagę w tym składzie?
Oczywiście na pierwszym miejscu powinniśmy postawić skład kosmetyku.
Czyli jednak skład.
Dokładnie. Bardzo często z kosmetykami jest tak samo jak z ubraniami. Płacimy tak naprawdę za firmę niepotrzebnie, gdzie ten skład jest dużo dłuższy niż na przykład w kosmetykach, które są tańsze i ten skład jest dużo krótszy. Patrzymy na składy i im mniejszy ten skład tam naprawdę, tym lepszy, bo Nie mamy tam zbędnych wypełniaczy, nie mamy tam zbędnych jakichś zapachowych preparatów, które nas mogą uczulić, podrażnić. Musimy zwracać uwagę na to i ja też mówię zawsze klientkom, żeby patrzyły, bardzo ważnym składnikiem wszystkich kosmetyków jest kwas hialuronowy.
Mhm.
On nam dość mocno nawilża tą skórę, po to też musimy później pić, żeby ten kwas hialuronowy ściągał sobie cząsteczki wody i zatrzymywał je po prostu w skórze. Im mocniej jest nawilżona skóra, tym ta skóra jest młodsza i to już jest od wieków dawna znane powiedzenie, że rzeczywiście im nawilżona bardziej ta skóra, tym jest mniej oznak starzenia. Więc tutaj główną uwagę też zwracamy na kwas hialuronowy, ale też żeby były te składniki aktywne, żeby były peptydy, mogą być ceramidy, mogą być niacynamidy, w zależności od tego, jaki rodzaj skóry też mamy, dobieramy te kosmetyki, bo to nie jest tak, że jeden kosmetyk jest odpowiedni do wszystkich rodzajów skóry, tylko rzeczywiście musimy sobie je dobrać odpowiednio, żeby one nam działały i współgrały z tym, jaki mamy rodzaj skóry.
Mhm. Ja mam wrażenie, że ty jesteś chyba jakby najlepszą rekomendacją faktu, że faktycznie powinniśmy się nawadniać, bo ja kojarzę to, ty zawsze chodzisz z takim wielkim bidonem wody i cały czas dbasz o to nawodnienie, więc faktycznie to jest chyba istotne.
Tak, <laughs> tak, dokładnie. Tak, tutaj nawodnienie jest naprawdę ważne, bo tak naprawdę musimy pamiętać o tym, że wszystko, co jest w naszym organizmie, jest na naszej skórze. I im zdrowszy będzie nasz organizm w środku, tym bardziej i zdrowiej i młodziej będzie wyglądać nasza skóra. Tym będziemy mieć mniej problemów, czy z trądzikiem, czy z przebarwieniami. Wiadomo, że przebarwienia też wychodzą pod wpływem słońca, no nie? Jeżeli za mocno opalamy tą skórę, no to też się ich możemy nabawić, ale też bardzo często przebarwienia pochodzą od nas ze środka, czyli te wszystkie plamy starcze, plamy wątrobowe, przebarwienia wątrobowe.
Mhm.
No musimy dbać o całość naszego organizmu i podchodzić do tego holistycznie, bo często też się zdarza, że niektóre problemy są też powiązane właśnie z tym, że ten organizm jest zanieczyszczony, że mamy źle pracujące jelita, że mamy źle pracującą właśnie wątrobę, trzustki, nerkę.
Mhm.
To wszystko się nam odbija później na twarzy niestety.
Czyli generalnie ważne jest też, co jemy.
Tak, dokładnie. I też na przykład, czy uprawiamy jakieś sporty, czy jesteśmy dotlenieni, bo tutaj też, jeżeli ta skóra jest dotleniona, to ona też całkiem inaczej wygląda, nie jest szara, nie jest pozbawiona blasku, jest po prostu taka zdrowa, ładna, no nie?
Czyli generalnie wszystko ma znaczenie i nie wystarczy kupić dobry krem.
Nie. I tutaj też trzeba jeszcze zwrócić uwagę na to, że jeżeli mamy zamiar na przykład modelować tą sylwetkę, czyli te wszystkie zabiegi, o których żeśmy rozmawiały wcześniej, typu na przykład lipoliza, fala radiowa, radiofrekwencja. Tutaj też musimy pamiętać o tym, żeby jednak chociaż w jakimś minimalnym stopniu pilnować tą dietę, bo niestety, ale same zabiegi nie przyniosą nam takiego rezultatu, jakbyśmy chciały. Tutaj musi być wszystko złożone razem, czyli musimy uprawiać jakiś sport troszkę, musimy pilnować tej diety, musimy pić dość dużo wody i wtedy te wszystkie modelujące zabiegi mają sens, bo możemy się pozbyć po prostu tej tkanki tłuszczowej, która jest bardziej oporna na to odchudzanie nasze takie i zdrowy tryb życia, no nie?
Czyli tak jak mówiłaś, takie działanie holistyczne.
Dokładnie.
Rozumiem. Powiedz mi jeszcze tak, bo trendy kosmetyczne, z tego co obserwuję, zmieniają się generalnie równie szybko co moda. Czy ty jako profesjonalistka nie poleciłabyś, masz jakieś zabiegi, których na przykład byś w tym momencie nie poleciła, mimo że jeszcze niedawno były na przykład na topie?
Cieszy mnie to i jestem zadowolona, że panie bardzo dużą uwagę zaczęły zwracać na pielęgnację skóry, a nie na wypełniacze i na botoks. Wiem, że wypełniacze i botoks to jest bardzo wygodna forma zabiegów, bo jest to przeważnie jedno spotkanie i panie od razu wychodzą z super ekstra efektem, aczkolwiek jest to niestety efekt krótkotrwały. I tutaj no, mamy dość duży przegląd gwiazd wszystkich naszych polskich, które troszkę delikatnie mówiąc przesadziły i z botoksem, i z kwasem hialuronowym, tym usieciowanym, bo musimy tutaj rozróżnić, że do pielęgnacji używamy kwasu hialuronowego nieusieciowanego, natomiast do wypełniania twarzy, do nadawania wolumetrii, do budowania rys używamy kwasu hialuronowego usieciowanego.
Mhm.
To są dwa różne preparaty. I bardzo mnie to cieszy, że właśnie większą teraz uwagę zwracają klientki na pielęgnację, czyli na te wszystkie zabiegi, które działają długoterminowo. Tutaj niestety musimy się przygotować i uzbroić w cierpliwość, dlatego że często są takie zabiegi, które niestety dopiero po 4, 5, 6 tygodniach, czy nawet 2, 3 miesiącach mają swoje rezultaty.
Mhm.
Te efekty są budowane bardzo powoli, jednakże one się długo utrzymują w naszej skórze i naprawdę no po prostu są długofalowe, że tak powiem. Bardzo fajnym przykładem są na przykład stymulatory tkankowe, które po prostu budują nam nowe rusztowanie w skórze kolagenu i elastyny, aby nam ujędrnić tą skórę. No są to droższe zabiegi, ale naprawdę bardzo polecane i przede wszystkim one też są bardzo biozgodne z naszym organizmem, czyli nie są to już takie chemiczne, zwykłe preparaty, które były wytwarzane jak no, takie zwykłe ampułeczki do mezoterapii, tylko po prostu to już są takie zaawansowane preparaty, które naprawdę potrafią zdziałać cuda w naszym organizmie, potrafią nadbudować tkankę, ale nadbudować tkankę nie sztucznie, żeby to później samo sobie zniknęło i się wchłonęło, tylko po prostu nadbudować nam tkankę naszym własnym, że tak powiem, ciałem i wypełnieniem.
Mhm.
Czyli możemy sobie zrobić wolumetrię bardzo ładnie, delikatnie właśnie biostymulatorami tkankowymi, możemy sobie podnieść owal twarzy, możemy sobie ładnie zarysować żuchwę, możemy sobie wypełnić dolinę łez, bo tutaj trzeba zaznaczyć, że i to jest chyba największy ten właśnie zabieg, który mogłabym odradzić, czyli wypełnianie doliny łez kwasem hialuronowym, które długo później w długotrwałym czasie daje nam więcej szkód niż pożytku po prostu.
Mhm, czyli wszelkiego rodzaju wypełniacze odchodzą powoli do lamusa.
Tak, dokładnie. I bardzo się cieszę z tego, bo naprawdę one robiły więcej szkód niż pożytku w naszym organizmie.
Mhm. I ostatnie moje pytanie. Zbrodnie makijażowe i kosmetyczne, które Ciebie jako profesjonalistkę przyprawiają o ból głowy.
O Boże, pierwsza rzecz, którą po prostu permanentnie czynią moje klientki, to jest mycie twarzy i mycie skóry twarzy wodą z mydłem i wodą z zwykłym żelem do mycia ciała. To jest po prostu chyba największa zbrodnia, jaką możemy wykonać naszej twarzy.
Mhm.
Nie powinnyśmy tego używać, bo niestety skóra na naszym ciele ma inne pH niż nasza skóra na twarzy i w ogóle te kosmetyki w ogóle się nie nadają do mycia twarzy, więc tutaj jak najbardziej pianki, jak najbardziej żele, które są przeznaczone do mycia twarzy, dokładnie nie mydło, <laughs> ani w kostce, ani w płynie.
Nie mydło. I to jest taka Twoja największa zbrodnia.
Tak, to jest największa zbrodnia, bo skóra jest wtedy wysuszona, jest ściągnięta, bardzo często nas szczypie, jest podrażniona. No tutaj naprawdę mnóstwo rzeczy się dzieje takich niedobrych dla tej skóry i choćbyśmy nawet nie wiadomo jakie kosmetyki i jakie później zabiegi wykonały na tą skórę, to jak przyjdziemy wieczór i umyjemy ją mydłem, to niestety, ale wszystko idzie w niepamięć. <laughs> Więc ja polecam i rekomenduję też to, żeby stosować tą pielęgnację domową, bo oprócz tego, że mamy te zabiegi, które wykonujemy w salonach, to naprawdę bardzo ważna jest ta pielęgnacja domowa, czyli dbanie o to, żeby nasz makijaż dzienny był zmyty porządnie płynem do demakijażu albo mleczkiem. Ja jestem też zwolennikiem w ogóle tych tańszych kosmetyków, tak jak już wcześniej powiedziałam, bo niekoniecznie naprawdę firma czyni cuda na tej twarzy, a dobrze dobrany kosmetyk i z dobrą jakością składu, który wcale nie musi być niesamowicie drogi, może nam bardzo dobre efekty przynieść na tej buzi i dobrze ją nawilżyć czy rozświetlić. U mnie w salonie bardzo popularne i ja też polecam bardzo jest ta firma Nacomi, która jest polską firmą, prostą. Bardzo lubię też firmę Apis, która jest naturalna i wbrew pozorom, no może są tam w niektórych tych kosmetykach te składniki takie sztuczne, ale to jest przeważnie w tych liniach, gdzie są bardzo mocne zapachy. Na przykład była ta linia kiedyś arbuzowa taka, która miała dość intensywny ten zapach, ale to już było wyczuć na kilometr, że jest on sztuczny, nienaturalny.
Mhm.
Ale polecam na przykład z Apisu bardzo podstawowe te wszystkie żele do mycia twarzy właśnie z kwasem hialuronowym. Polecam zawsze klientkom toniki z kwasem hialuronowym, bo one naprawdę się sprawdzają bardzo dobrze w pielęgnacji tej domowej. Tonik, bardzo ważna rzecz, o której często zapominamy. Niestety po umyciu twarzy zostawiamy ją albo nakładamy od razu krem, a żeby przywrócić naturalne pH naszej skórze na twarzy, musimy użyć tego toniku, choćby najprostszego, choćby takiego zwykłego, lekkiego, nawilżającego, bardzo wskazany.
Mhm.
Później bardzo wskazane jest serum dobrane indywidualnie do cer i też właśnie teraz w Nacomi pojawiło się bardzo fajne serum z pierwiastkiem długowieczności NAD+. No, bardzo fajny w ogóle kosmetyk, właśnie jestem w trakcie testowania na sobie. <laughs> Obiecują na opakowaniu, że w ciągu 42 dni odmładza 8 lat, zobaczymy.
O matko!
<laughs> Ale też na przykład NAD+ jest bardzo dobrym składnikiem wszystkich suplementów, więc tutaj też polecam, żeby się zagłębić w lekturę i internetu, poszukać sobie informacji na ten temat, bo właśnie możemy sobie dzięki temu odmłodzić organizm no jakieś kilka lat, a przy okazji też skórę.
Czyli podsumowując, nie chodzimy spać w makijażu i nie zmywamy makijażu mydłem.
Dokładnie. Absolutnie, to jest największa zbrodnia. Druga zbrodnia jeszcze, o której muszę powiedzieć, to jest leżenie plackiem na plaży i opalanie buzi bez kremu z filtrem. To jest to, co już wspominałam, że rekomenduję zawsze ten krem z filtrem jednak, żeby go stosować. I to wcale nie jest prawdą, że jak będziemy stosować krem z filtrem, to nam się twarz nie opali, bo się opali, tylko zdrowo, a wszystkie klientki zawsze mówią, że będą białe jak ściana, jak będą używać tego kremu z filtrem, a to jest no nieprawda. <laughs>
Nieprawda. Rozumiem. Dziękujemy. Naszym gościem była Sabina Adamczowska, salon kosmetyczny Szczęśliwa Ty w Suchej Beskidzkiej.
Dziękuję bardzo, zapraszam.